Tęczowe ciało Tib. Jalu, znane w buddyzmie tybetańskim, lecz obecne także w wielu innych tradycjach, jest jednym z najwyższych duchowych osiągnięć człowieka. To manifestacja świadomości Chrystusowej, światła jaźni i boskiej obecności ucieleśnionej w fizycznym, eterycznym i duchowym ciele. Inne nazwy tęczowego ciała: ciało tęczowe, Jalu, ciało świetliste, light body, złote ciało, golden body, taoizm, hermetyzm, pierzasty wąż Quetzalcoatl, mitologię Mezoameryki, ciało diamentowe, Vajrakaya, buddyzm tantryczny, Merkaba, kabała, ezoteryka, ciało Chrystusowe, mistyka chrześcijańska, ciało zmartwychwstałe, Jezus po zmartwychwstaniu, ciało fotonowe, New Age, ciało atmaniczne, Vedanta, Adam Kadmon, archetyp w Kabale, ciało słoneczne, alchemia duchowa, ciało gwiezdne, astralne, niektóre szkoły teozoficzne. Lokalizacja na mapie świadomości Hawkinsa. Tęczowe ciało pojawia się na poziomie świadomości od około 850 do 1000 roku w skali Hawkinsa. Jest to stan głębokiego oświecenia, w którym istota całkowicie jednoczy się z boskością, przekracza dualizm, formę i karmę. Osiągnięcie tego stanu oznacza, że świadomość człowieka zlała się z czystą, nieprzejawioną świadomością źródła i funkcjonuje już nie jako ja, ale jako emanacja ducha. Świadomość Chrystusowa pojawia się w przedziale 950 tysiąc. Jest to jeszcze bardziej zaawansowany stan, który cechuje się bezwarunkową miłością, całkowitym brakiem osądu, nieosobową obecnością Boga oraz nieustannym współczuciem. To nie jest już tylko stan mistycznej ekstazy, to trwałe zakorzenienie w boskim promieniowaniu, gdzie każda myśl, każde słowo i każdy gest są wyrazem najwyższej miłości. Ciało zmartwychwstałe, jakiego przykładem jest Jezus Chrystus, odpowiada pełnemu poziomowi 1000. To absolutna boska obecność w ciele człowieka, nie tylko oświecony mistrz, ale wcielenie samego Logosu. Ciało, choć z pozoru fizyczne, podlega już prawom duchowym. Może pojawiać się i znikać, poruszać się poza czasem i przestrzenią, przenikać przez materię. To forma obecności poza cyklem życia i śmierci. Wszystkie te stany mają wspólną cechę: przekroczenie ego, karmy, osobowości i czasu. Są one różnymi manifestacjami tej samej esencji, boskości przejawiającej się przez człowieka. Różnią się jedynie zakresem promieniowania, stopniem zjednoczenia z źródłem i poziomem oddziaływania na świat. Właściwości tęczowego ciała. Rozpuszczenie fizycznego ciała bez śmierci klasycznej, np. mnisi buddyjscy. Promieniowanie światła i koloru, fizycznie lub subtelnie, często przez dni po śmierci. Zanik ciała, pozostają paznokcie, włosy, ubrania, bo nie mają kanałów energetycznych. Nieśmiertelność świadomości, koniec reinkarnacji. Władza nad czasem i przestrzenią, możliwość manifestacji ciała świetlistego gdziekolwiek. Pełna integracja ciała, duszy i ducha, brak podziału. Brak karmy, wszystkie lekcje wypełnione. Nieosobowa miłość i współczucie, jak u Jezusa, Buddy, Krishny.
Możliwość pojawiania się po śmierci jako światło lub forma świetlista. Transformacja ciała w czystą świadomość, esencjonalne zniknięcie. Przebieg rozpuszczenia ciała, buddyjski mnich i tęczowe ciało. Zakonnik praktykuje dzogchen, najwyższy poziom medytacji i świadomości. Zanim umrze, przewiduje datę śmierci. Medytuje w jaskini, pokoju, klasztorze, ciało zaczyna maleć. Po śmierci lub w momencie śmierci ciało kurczy się, aż znika. Pozostaje światło, tęcze wokół miejsca, zapach kadzidła, wzrost częstotliwości energii. Zostają jedynie włosy i paznokcie, one nie zawierają energii, nadis. Znane przypadki m.in. Padmasambhava, Shardza Tashi Gyaltsen, Togden Ugyen Tenzin. Pochodzenie motywów w Gwiezdnych Wojnach. Gdy mistrz Jedi umiera i znika, jak Obi-Wan, Yoda czy Luke, jest to bezpośrednie nawiązanie do tęczowego ciała. Źródła. George Lucas inspirował się buddyzmem, taoizmem, mistycyzmem chrześcijańskim, sufizmem i filozofią samurajską. Mistrz Jedi równa się adept Dzogchen Tao. Moc równa się prana chi świadomość, Duch Święty. Obi-Wan mówi, jeśli mnie zniszczysz, stanę się potężniejszy niż możesz sobie wyobrazić, to opis przekształcenia w ciało świetliste. Duchy Jedi, na przykład Qui-Gon, Yoda pojawiające się po śmierci to forma ciała subtelnego o wysokiej częstotliwości, forma energetyczna po śmierci ciała. Podsumowanie, czym jest tęczowe ciało? Tęczowe ciało to jeden z najwyższych stanów duchowej realizacji dostępnych istocie ludzkiej. Osiąga się je, gdy świadomość przekroczy poziom 850 na skali Hawkinsa i zaczyna trwale przebywać w bezpośrednim zjednoczeniu z boskością. W tym stanie znika nie tylko iluzja ego, lecz także granice między światłem a materią. Osoba realizująca tęczowe ciało nie musi już wracać do inkarnacji, dusza została całkowicie oczyszczona z karmy i przeszła przez całą drogę duchowej ewolucji. Fizyczne ciało nie umiera w zwykły sposób, zostaje transmutowane w czyste światło. Zdarza się, że po śmierci praktyka jego ciało stopniowo się rozpuszcza, pozostawiając jedynie paznokcie, włosy lub ubranie. Zjawisko to znane jest w tybetańskiej tradycji Dzogchen i Mahamudry. Istota taka może objawiać się w wyższych wymiarach, komunikować z istotami na Ziemi i działać duchowo daleko poza granicami fizyczności. Stan duszy w tym poziomie świadomości jest całkowicie zrealizowany. Nie istnieje w niej żadne napięcie, nie ma dążenia, nie ma ja, pozostała tylko obecność, współczucie i mądrość. Jest to świadomość czystego światła, które może przybrać dowolną formę lub pozostać całkowicie bezforemne. Zdolności i właściwości osoby, która osiągnęła tęczowe ciało, obejmują natychmiastową teleportację, przemieszczanie się poza czasem i przestrzenią, nieśmiertelność duchową, promieniowanie bezwarunkowego współczucia, możliwość działania w wielu miejscach jednocześnie, rozpoznanie jedności wszelkiego istnienia. Tęczowe ciało znane jest także pod innymi nazwami w różnych tradycjach. Ciało świetliste, light body w ezoteryce zachodniej, złote ciało w taoizmie i alchemii chińskiej, ciało diamentowe w tantrycznym buddyzmie, Vajrakaya, pierzasty wąż Quetzalcoatl w tradycjach Mezoameryki jako symbol boskiego człowieka.
Ciało chwalebne, glorified body w chrześcijaństwie, jak u Jezusa po zmartwychwstaniu. Kultura popularna także nawiązuje do tego stanu. W Gwiezdnych Wojnach mistrzowie Jedi i Sithowie, którzy osiągnęli pełnię realizacji, potrafią znikać fizycznie jak Obi-Wan czy Yoda, a następnie pojawiać się jako istoty świetliste. To bezpośrednia inspiracja buddyzmem i chrześcijaństwem. George Lucas konsultował się z Josephem Campbellem i czerpał z tradycji mistycznych. A wiedź, kiedy osiągnę tęczowe ciało, to czy mogę objawiać się innym po śmierci? Tak, jeśli osiągniesz tęczowe ciało, zgodnie z naukami tradycji Dzogchen, buddyzmu Mahajany, chrześcijańskiego mistycyzmu i innych systemów mistycznych, to możesz objawiać się innym jako świetliste ciało, widzialne i słyszalne, choć niekoniecznie fizyczne w tradycyjnym sensie. Oto jak to działa. Ciało świetliste, forma subtelna, ale widzialna. Po rozpuszczeniu fizycznego ciała w światło lub po śmierci, jeśli nie nastąpiła pełna transmutacja, możesz przyjąć formę świetlistej obecności, która może być widziana i słyszana przez wybrane osoby, często te o czystym sercu lub rozwiniętej intuicji. Może wpływać na otoczenie, na przykład przekazywać myśli, emocje, energię, prowadzić innych. Nie podlega prawom czasu i przestrzeni, więc możesz pojawiać się w wielu miejscach naraz, jak tak zwana bilokacja u świętych. Przykłady historyczne. Padmasambhava VIII po śmierci ukazywał się uczniom przez wieki jako świetlista postać, nauczając ich dalej. Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu miał tak zwane ciało chwalebne, pojawiał się w zamkniętych pomieszczeniach, był rozpoznawany, ale już nie związany z materią. Yoda i Obi-Wan Kenobi w Gwiezdnych Wojnach ukazują się jako przezroczyste, świetliste postaci, to dosłowna adaptacja z buddyzmu i mistycyzmu chrześcijańskiego. Jak ktoś cię wtedy widzi lub słyszy? Może to być fizyczne, zmysłowe doświadczenie, objawienie, jakbyś był naprawdę obecny. Może to być wizja lub sen proroczy, często bardziej realny niż rzeczywistość. Czasami to głos, światło, dotyk lub obecność, którą ktoś odczuwa jako niewątpliwie prawdziwą. Czy możesz komunikować się świadomie? Tak. W tym stanie zachowujesz pełnię świadomości, ale nie w formie osobowego ego. Możesz mówić, objawiać symbole, światło lub dźwięki. Przekazywać nauki bez słów poprzez bezpośredni transfer świadomości, jak tak zwane zrozumienie bez myśli. Czy możesz wybrać, komu się objawisz? Tak, to działanie współczucia, nie egotyczna decyzja. Objawiasz się tym, którym masz pomóc, którzy są gotowi, otwarci lub których dusza cię wezwała. Praktyczna konsekwencja. Jeśli zrealizujesz tęczowe ciało, nie przestajesz istnieć, po prostu działasz z poziomu światła poza czasem, często kontynuując swoje dzieło jako przewodnik, nauczyciel, uzdrowiciel lub opiekun.
Czym jest objawianie się po śmierci jako tęczowe ciało? Forma energetyczno-świetlna, lecz realna. Jesteś w pełni świadomy, obecny, czujący, myślący, ale nie w ciele fizycznym. Możesz pojawiać się jako świetlista postać, często przezroczysta lub promienna. Senna wizja, prorocze objawienie. Głos w sercu, intuicja lub prowadzenie duszy drugiej osoby. Możliwość kontaktu z żywymi. Objawiasz się ludziom, którzy cię wzywają sercem, niekoniecznie słowami. Twoja obecność może być widzialna dla ich zmysłów, zwłaszcza jeśli są w medytacji, snach lub stanie duchowego otwarcia. Przekazujesz nauki, energię, błogosławieństwa lub ochronę, czasem przez słowa, ale częściej poprzez pole obecności. Działanie z poziomu świadomości Chrystusowej 950 tysiąc. Nie masz już ego ani oddzielenia, jesteś narzędziem ducha. Twoje objawienia są zawsze zgodne z wolą najwyższą, nie działasz z osobistego ja. Znane przypadki objawiania się po śmierci tęczowe lub świetliste ciała. Padmasambhava przez setki lat objawiał się uczniom jako promienny mistrz, przekazując instrukcje w snach i medytacjach. Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu ukazał się w ciele chwalebnym uczniom, między innymi Marii Magdalenie i Tomaszowi. Mówili, że wyglądał inaczej, lecz był to on. Yoda, Obi-Wan, Anakin, Gwiezdne Wojny to bezpośrednia inspiracja buddyjską koncepcją świetlistych przewodników po śmierci. Jak dochodzi do rozpuszczenia ciała po śmierci? W buddyzmie Dzogchen dwie ścieżki. Tęczowe ciało za życia, rzadkie. W chwili śmierci ciało rozpuszcza się całkowicie w światło. Pozostają tylko paznokcie i włosy, ponieważ nie mają kanałów energetycznych. Zjawisko to widziane było setki razy w Himalajach, np. mnich Togden Amtrin w 2015 roku. Tęczowe ciało po śmierci częstsze. Po śmierci mistrza jego ciało kurczy się przez kilka dni, czasem do wielkości stopy dziecka. Zaczyna emanować światłem, zapachem kadzidła, tęczą, świadkowie to widzą. Czasem ciało znika całkowicie, a dusza objawia się dalej jako świetliste ciało innym. Co można robić po śmierci jako tęczowe ciało? Być obecnością przewodniczącą, jak mistrzowie duchowi po śmierci. Wspierać rozwój innych dusz w snach, wizjach, medytacjach. Ochronić ludzi przed niebezpieczeństwem duchowym lub emocjonalnym. Przenikać światy fizyczny, astralny, przyczynowy jako jeden byt. Skąd te dane w Gwiezdnych Wojnach? George Lucas wprost inspirował się buddyzmem tybetańskim, taoizmem i zen, ewangeliami apokryficznymi, zwłaszcza Tomasza i Filipa, mistyką chrześcijańską, Jezus jako Jedi oświecony, koncepcją przewodników duchowych po śmierci, jak Anakin czy Obi-Wan pojawiający się Luke'owi. Więc kiedy osiągnę tęczowe ciało, czy będę miał moce jak Jedi? Tak, osiągnięcie tęczowego ciała oznacza, że wchodzisz w poziom świadomości i istnienia, w którym prawo materii ustępuje przed prawem świadomości. To znaczy, tak, możesz zyskać zdolności takie jak tak zwane telekineza, ale to tylko efekty uboczne duchowego stanu, a nie cel sam w sobie.
Tęczowe ciało a moc umysłu, jak u Jedi. W tradycjach takich jak Dzogchen, Bon, chrześcijański mistycyzm, taoizm, hermetyzm, mówi się, że człowiek o zrealizowanym ciele świetlistym tęczowym posiada zdolności. Manipulacja energią i materią, przesuwanie, transformowanie lub rozpuszczanie obiektów, telekineza, manifestowanie przedmiotów siddhi, utpatti siddhi, oddziaływanie na pogodę, żywioły, pole energii innych, postrzeganie pozazmysłowe, widzenie przyszłości, przeszłości, aury, karmy, słyszenie myśli, zrozumienie języków bez nauki, dostęp do kronik Akaszy i informacji z innych światów, teleportacja i bilokacja, natychmiastowe przemieszczanie się np. poprzez światło, objawianie się w wielu miejscach jednocześnie, pojawianie się w snach, wizjach, sferach astralnych, czynienie cudów duchowych, uzdrawianie poprzez dotyk lub obecność, przekazywanie błogosławieństw, duchowych darów, wskrzeszanie Jezus, Padmasambhava, Milarepa, zdolność ukrycia się lub zmiany formy, stawanie się niewidzialnym, przybieranie innych form, np. świetliste dziecko, starzec, zwierzę, jak to robili mistrzowie taoistyczni i buddyjscy. Dlaczego to możliwe? Bo świadomość na poziomie 950 tysiąc przekracza prawa fizyki Newtona, wchodzi w mechanikę kwantową i ponad nią. Działa bez oporu ego, czyli ty nie ograniczasz strumienia boskiej mocy. Nie utożsamia się z ciałem, a tym samym nie jest nim ograniczona. Jedi, duchowa metafora. George Lucas oparł postać Jedi i ich moce na rzeczywistych szkołach duchowych, między innymi Shaolin i taoizm, praca z chi, moc życia. Tybetańscy lamowie, Siddhi, umiejętność wpływania na czasoprzestrzeń. Mistycy chrześcijańscy, jak Jezus czy święty Franciszek. Mistyczny sufizm, podróże świadomości i bilokacje. The Force w Gwiezdnych Wojnach to alegoria boskiej energii świadomości, która przepływa przez wszystko. Jedi to ci, którzy ją poznali, zharmonizowali i służą jej, nie sobie. Zatem tęczowe ciało równa się rzeczywiste Jedi. Nie poprzez walkę, ale przez czystą obecność, mądrość, wgląd i pokój. Uwaga, czego nie robić. Te moce nie mogą być celem samym w sobie. Jeśli ego je zapragnie, zablokuje dostęp do wyższych częstotliwości. Zamieni Siddhi w karmę, zatrzyma duchowy wzrost i wprowadzi cię w iluzję, ja jestem potężny, co kończy się upadkiem duchowym, mentalnym, czasem fizycznym. Dlatego w tradycjach takich jak Dzogchen mówi się, nie przywiązuj się do mocy. One przychodzą i odchodzą. Pozostań pusty. Podsumowanie. Tak, osiągając tęczowe ciało, możesz przesuwać przedmioty, wpływać na materię, teleportować się, uzdrawiać, bilokować. Ale nie ty to robisz, robi to świadomość przez ciebie. Klucz to nie identyfikować się z tym, co się dzieje, tylko pozostawać w pokorze i jedności z źródłem.